Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. Moi drodzy, dzisiaj odcinek nie będzie zbyt długi z bardzo prostej przyczyny. Już wieczorem dzisiaj o godzinie dwudziestej czasu polskiego spotykamy się podczas live'u z panem Jackiem Międlarem. Gwarantuję, że będzie ciekawie. Jak zwykle z panem Jackiem nigdy się nie można nudzić. Moi drodzy, kilka słów komentarza do odcinka ósmy dzień tygodnia. Tam piszecie, że nie poruszamy pewnych tematów, nie możemy tematów dokończyć. Na pewno będą dokończone w przyszłym odcinku, natomiast jest jedna rzecz. Musicie zrozumieć jedną sprawę podstawową. Odcinek, który trwa godzinę, godzinę dziesięć, przygotowanie tego odcinka to jest około od trzech do czterech godzin. Tak, moi drodzy, tyle to trwa, bo najpierw trzeba odcinek nagrać, później trzeba ten odcinek zgrać, zmontować, następnie zrobić update do YouTube'a. To wszystko zajmuje czas. No, my też nie jesteśmy na baterię. Tak sobie ustaliliśmy, że w niedzielę zawsze przed południem mamy tą, powiedzmy, godzinę, półtorej czasu, żeby to wszystko ładnie zgrać. Dłuższy odcinek, moi drodzy, nie miałby sensu, bo widzowie nie chcieliby koniecznie tego oglądać. Sprawdziliśmy już, że dłuższe materiały, yy, na przykład w poniedziałek, wtorek, gdy się ukazywały, było podzielone na dwa odcinki. Ten drugi odcinek już się takim zainteresowaniem nie cieszył. W związku z tym staramy się to wszystko tak skomasować. No nie zawsze to wychodzi, bo wiecie, goście zawsze mają dużo do powiedzenia, ale tak staramy się robić, żeby jak najbardziej się dopasować. No tak to, tak to po prostu wygląda. Wiem, że jest niedosyt, no ale nic więcej nie możemy poradzić. Moi drodzy, musicie wziąć pod uwagę jeszcze jedną rzecz. My nie zajmujemy się zawodowo YouTube'em ani twórczością internetową. Nie żyjemy z YouTube'a. Mamy swoją pracę również zawodową, do której też trzeba się odpowiednio przygotować, nastawić i tak dalej. Robimy to, można powiedzieć, pro publico bono, po to, żeby widzowie mieli przekazaną pewną dawkę informacji, pokazane pewne e, schematy działania, bo tak jak tutaj y, powiedział we wczorajszym odcinku pan prezes Tamioła, jesteśmy tak naprawdę z różnych środowisk, różne reprezentujemy opcje, można powiedzieć polityczne, a jednak potrafimy rozmawiać, w jaki sposób potrafimy się dogadać. Czasem jest gorąco, o to chodzi, ale nikt nikomu nie ubliża, nikt nikogo nie wyzywa, nikt nikogo nie przeklina i o to właśnie chodzi. Dobrze, moi drodzy, dosyć mojego ględzenia, przechodzimy do materiału. Moi drodzy, cały świat w tej chwili pompuje się tymi aktami Jeffrey'a Epsteina.
A ja sobie jeszcze poczekam, moi drodzy, bo dla mnie ta cała afera, która wybuchła akurat w tym momencie, ma zasłaniać zupełnie co innego. Dajcie, moi drodzy, chwilę mediom, niech to wszystko opadnie, kurz opadnie i wtedy tak naprawdę zobaczymy, o co w tym chodzi. Nie będę tego komentował przez najbliższy tydzień. Otwarcie mówię, bo wiem, że podsyłają mi niektórzy widzowie materiały. Dziękuję bardzo, też mam dostęp. Natomiast, moi drodzy, to nie jest sztuka się odpalać ze wszystkimi, tylko sztuką jest wynaleźć tak naprawdę to, co jest w tym wszystkim najbardziej istotne, całe sedno. Ale jak już rozmawiamy o Jeffreyu Epsteinie, czyli mówimy o Żydach. Moi drodzy, takie pytanie do was. Ile ludzi tak naprawdę zginęło podczas drugiej wojny światowej? Otóż szacunki są różne. Podaje się od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu pięciu milionów. Samych obywateli Związku Radzieckiego zginęło dwadzieścia jeden milionów. To powiedzcie mi, jak to jest, że w tej chwili tylko jedna nacja, w zasadzie nie wiem jak to nazwać, grupa religijna jest y, hołdowana, jakoby tylko ona ginęła podczas drugiej wojny światowej. A weźmy pod uwagę, moi drodzy, jak podają raporty Czerwonego Krzyża z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, ja je kiedyś już udostępniałem, moi drodzy, obywateli polskich zginęło prawie jedenaście milionów, nie sześć, prawie jedenaście milionów, bo o, na początku podawana była liczba sześciu milionów, te osoby, które zostały odliczone, że się tak wyrażę brutalnie w tym przypadku, natomiast później w czterdziestym siódmym roku doszli również do tych osób zaginionych, gdzie zginęły te osoby bezpowrotnie, nigdzie się na świecie nie odhaczyły, że tak powiem. W sumie jest to prawie jedenaście milionów. I co ciekawe, nie przyszło nikomu do głowy, że pośród tych jedenastu milionów na przykład prawie dwa miliony to byli Żydzi. To byli obywatele polscy. I teraz nagle, moi drodzy, jest taka mm, napędzana atmosfera, jakoby to mm, Żydzi tylko ginęli w drugiej wojnie światowej. Tak, moi drodzy, bo w większości media zachodnie, jeżeli się spotkacie z niektórymi materiałami, to Powstanie Warszawskie to jest uważane jako powstanie w getcie warszawskim. Jeżeli będziecie rozmawiać z kimś na zachodzie, i wiem to sam po sobie, bo niejednokrotnie prowadzone były takie rozmowy z mojej strony, że y, O Powstaniu Warszawskim nie wie nikt, moi drodzy, natomiast wszyscy uważają Powstanie Warszawskie jako powstanie w getcie żydowskim. No, taka jest narracja. No to jest też dzięki, dzięki tutaj politykom z naszego kraju, którzy na pewne rzeczy po prostu nie reagują. Ale i również idzie zakłamywanie historii na grubo. Czemu? Już pokazuję. Szanowni moi drodzy, i tutaj gorący apel do mieszkańców z Zielonej Góry, żeby, jeżeli oglądają, żeby potwierdzili w komentarzu. Ja czerpię tylko z doniesień medialnych. O co chodzi, już pokazuję. Na waszych ekranach macie dwie tablice. Ale moi drodzy, o co chodzi? W Zielonej Górze, mieście zarządzanym przez Marcina Pabierowskiego z Koalicji Obywatelskiej, zdjęto na jednej z głównych ulic tablicę upamiętniającą zamęczone na śmierć przez Niemców polskie kobiety. Jest to tablica ta po lewej stronie. I ta tablica została zamontowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Wisiała tam przez czterdzieści sześć lat. Została zdemontowana. W to miejsce w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zamontowano nową tablicę ku pamięci żydowskich więźniarek, które wyruszyły z tamtego miejsca do filii obozu koncentracyjnego Gross-Rosen. Moi drodzy, ale przecież każda więźniarka, nawet pochodzenia żydowskiego, była kobietą. Kobietą polską. Ale nie każda kobieta w obozie była Żydówką. Obie tablice mówią tak naprawdę o dwóch różnych sprawach. Całkowicie nie jestem w stanie tego zrozumieć, moi drodzy. Bo przecież jeżeli chcieli powie- powiesić nową tablicę, to mogli obok starej. Ale właśnie dlaczego zmontowali starą? Szanowni, ja wam powiem dlaczego. To jest następny krok w zakłamywaniu historii. Bo na tej nowej tablicy, moi drodzy, jest napisane: pamięci żydowskich więźniarek obozu pracy w Grünbergu, później filii obozu koncentracyjnego Gross-Rosen, więzione przez niemieckich nazistów, wyruszyły z tego miejsca dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w najdłuższy marsz śmierci wojny, drugiej wojny światowej. Mieszkańcy Zielonej Góry w osiemdziesiątą rocznicę Marszu Śmierci. Liczę, że wy to skomentujecie, bo o, ja powiem szczerze, o w, napletko sceptycznych to już po prostu tutaj słów mi brakuje, jeżeli chodzi o komentowanie. Moi drodzy, a jak już jest, jesteśmy w tym kręgu koszernym, no to nie byłbym sobą, gdybym nie udostępnił pewnego materiału. Materiał dostałem od kolegi z Niemiec. Pozdrawiam, Maciej, wszystkiego dobrego. Maciej go opracował w pewien sposób. Ja go po prostu wam przeczytam.
No jest ciekawy, a to zdjęcie jest nieprzypadkowe. Moi drodzy, i przejdźmy do meritum. Tytuł: Należą się czy nie? Czy słyszeliście o długach Żydów wobec Polaków? Tak zwane długi kahalne. Po podzieleniu na trzydzieści siedem milionów Polaków wychodzi po sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć dolarów na głowę, czyli po dwa miliony osiemset dwadzieścia cztery tysiące trzysta dwadzieścia cztery złote. A potem une drom ryja antysemityzm i nikt nas nie kocha. Tak się Polaków od wieków rabuje. Nie, moi drodzy, tego nie nauczą na historii. Warto się zainteresować, bo być może to wszystko, co w Polsce się dzieje od czasów rozbiorów, jest właśnie pokłosiem tego długu. Rozbiory były potrzebne, aby wymazać Polskę z map świata. Nie ma kraju, nie ma zobowiązań. Wyliczenia są z dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie uncja złota kosztowała tysiąc trzysta dwadzieścia dolarów. Dziś uncja złota kosztuje cztery tysiące sześćset dolarów razy trzy złote sześćdziesiąt za dolara, to jest szesnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych. No, kosmiczne pieniądze, ale ten dług dziś jest niewyobrażalny. Cena za uncję dziś cztery tysiące sześćset do-, dolarów razy pięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt uncji, to nam daje, moi drodzy, dwieście pięćdziesiąt osiem m-, milionów osiemset czterdzieści dwa tysiące dolarów. To jest dziewięćset trzydzieści jeden milionów osiemset trzydzieści jeden tysięcy dwieście złotych plus odsetki składane od, i teraz uwaga, dwustu sześćdziesięciu jeden lat. Ale ile jeszcze jest nieobliczonych długów? Pamiętajcie długi banksterów, bo długi banksterskie się nie przedawniają i mają bardzo wysokie odsetki, ale jak nie masz na spłatę, to odbierają twoje nieruchomości. Droga do naszego wyzwolenia będzie przez odebranie tego, co nam ukradli. Poniżej wyliczenie z dwa tysiące osiemnastego roku. Cytuję. Długi Żydów wobec Polski to kwota dwadzieścia pięć bilionów dolarów. Wyobraźcie sobie czterysta, trzysta czterdzieści dwa pociągi z czterdziestoma wagonami pełnymi złota. Tyle są winni Żydzi Polakom. To nie jest żart, to realne pieniądze, jakie Żydzi pożyczyli od Polaków w złocie. Maksymalnie długi pociąg towarowy według obecnych przepisów może zawierać czterdzieści trzy wagony. Jeśli użyjemy czteroosiowych wagonów towarowych o ładowności czterdziestu ton, to taki pociąg może być załadowany tysiąc siedemset dwudziestoma tonami złota. Ile takich pociągów jest niezbędne do przywiezienia tego złota do Polski?
Moi drodzy, trzysta czterdzieści dwa pociągi. Suma dwadzieścia pięć bilionów dolarów amerykańskich obejmuje jedynie krótki okres polsko-żydowskich kontaktów finansowych. Ile są obecnie Żydzi winni Polsce i Polakom z racji wzajemnych nieuczciwych relacji pożyczkowych od początku ich osiedlania się w Polsce do chwili obecnej? Wielkość ta jest trudna do oszacowania i wymagałaby tytanicznej pracy historyków. Według oceny jednego ze współczesnych historyków amerykańskich przyczyną rozbiorów Polski stanowił brak środków finansowych na utrzymanie armii. Stosując obecne praktyki bankowe, wprowadzające karne odsetki bankowe za niespłacane długi, zgodnie z umową suma długu żydowskiego byłaby tysiąc razy większa. Powyższe dane rzeczowe wynikają z tego, co doliczyła się komisja sejmowa wybrana do określania skali niespłaconych przez Żydów długów w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym. Ileż pożyczek nie zarejestrowało się? Drobniejsze wierzytelności zamożniejszej szlachty wiejskiej zostały zapewne poza spisem. Drobniejsze szczegółowo, lecz tak liczne, iż w sumie złożyłyby się również na jakiś milion czy cały dług z tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku, który wynosił trzy i pół miliona ówczesnych złotych polskich. To podaje profesor Koneczny, Cywilizacja żydowska, Londyn tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty, strona trzysta czterdzieści cztery. Wypożyczeno, wypożyczone z żydowskim kahałom pieniądze ostatecznie nigdy nie zostały przez nie spłacone. Obecnie według fachowych wyliczeń eksperta realny dług wynosi dwadzieścia pięć bilionów dolarów amerykańskich z małym okładem. W ten sposób niespłacone długi kahalne okazały się dla Żydów świetnym sposobem na okradzenie Polski, głównie magnaterii i duchowieństwa, czymś w rodzaju dzisiejszych piramid finansowych. Zadłużenie Żydów wobec Polski to bilionowe kwoty wyrażone w dolarach amerykańskich, których Żydzi nigdy nie zwrócili. Obecnie ci grabieżcy za pomocą swoich zakonspirowanych ziomków chcą dalej okradać Polaków. Żydowskie kahały okradały polskie duchowieństwo i magnaterię na kosmiczną skalę. Historyk Ludwik Glatman pisał w wydanym w tysiąc dziewięćset szóstym roku szkicu historycznym, iż z zapisków z tysiąc siedemset trzydziestego dziewiątego roku widać, że Żydzi koronni wnosili do skarbu z pogłównego tylko dwieście dwadzieścia tysięcy złotych rocznie. Mogli zaś wnieść bez najmniejszego przeciążenia wraz z litewskimi Żydami cztery miliony złotych polskich. Wynika z tego, że przez wiele dziesięcioleci Żydzi dzięki swej nadzwyczajnej skutecznej walce o zachowanie bardzo niskiego pogłównego okradali skarb Rzeczpospolitej obojga narodów na wiele milionów złotych.
Jak żydowskie kahały określały polskie duchowieństwo, magnaterię i szlachtę. Wyjątkowy jak na owe czasy samorząd żydowski, łącznie ze słynnym Sejmem Czterech Ziem, Wadem, załamał się w połowie osiemnastego wieku na skutek całkowitego gospodarczego i finansowego krachu kahałów. Zdecydowały o tym ogromne, niespłacane przez kilkadziesiąt lat długi kahałów, pełniących rolę banków, wobec polskich wierzycieli, głównie duchowieństwa i magnatów. Sprawę długów kahalnych szczegółowo opisał słynny naukowiec, historyk i historiozof profesor Feliks Koneczny w książce Cywilizacja żydowska. Według Konecznego dla żydowskich kahałów było złotym interesem, żeby zapożyczyć jak najwięcej u zamożniejszych Polaków. Zadłużano się tak, że strunka nareszcie pękła. W roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym czwartym długi wynosiły, moi drodzy, bajeczną kwotę dwa i pół miliona ówczesnych złotych, z czego około półtora miliona przypadało na pretensje duchowieństwa, przeważnie jezuitów, dominikanów i franciszkanów, a około dziewięćset tysięcy złotych polskich na pretensje magnaterii. Obiegowe złote polskie były równoważne polskim złotym czerwonym w proporcji w zależności od okresu od czterech do sześciu złotych obiegowych za jeden polski czerwony. Każdy polski złoty czerwony zawierał trzy i pół grama złota. Przyjąłem średnią wartość jednego złotego czerwonego jako pięć złotych obiegowych. To jest dwa i pół miliona złotych obiegowych jest warte pięciuset tysiącom polskich złotych czerwonych. Zawartość złota w pięciuset tysięcy polskich czerwonych wynosi pięćset tysięcy złotego polskiego czerwonego razy trzy i pół grama złota, to jest jeden milion siedemset pięćdziesiąt tysięcy gramów. Jedna uncja zawiera trzydzieści jeden gramów. Liczba uncji w ilości jeden milion siedemset tysięcy pięćdziesiąt gramach złota to jest pięćdziesiąt sześć tysięcy dwieście siedemdziesiąt uncji. Cena złota jedenastego maja dwa tysiące osiemnastego o szóstej rano wynosiła tysiąc trzysta dwadzieścia dolarów amerykańskich za uncję, co odpowiada sumie siedemdziesiąt cztery miliony dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy pięćset dwadzieścia siedem dolarów amerykańskich. Pieniądze te pracowały dla Żydów przez dwieście pięćdziesiąt cztery lata. Wykorzystując te pieniądze, Żydzi udzielali biednej szlachcie kredytów na wysokie odsetki. Przynosiło im to fortuny. Żydzi najlepiej wiedzą, że pieniędzy nie pożycza się za darmo. Polacy tego doświadczyli po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy to odsetki wynosiły od trzydziestu do czterdziestu procent, a w jednym z, z, z lat po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym nawet osiemdziesiąt procent.
Obciążamy skradzioną kwotę odsetkami wynoszącymi tylko pięć procent, co obecnie daje sumę do spłacenia siedemset czterdzieści dwa miliony siedemset sześćdziesiąt pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt dolarów. Moi drodzy, to jest siedemnaście i dziewięć biliona złotych. Natomiast ogólne długi wynikające z kwoty trzy i pół miliona z roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego stanowią z odsetkami na dzień dwunastego maja dwa tysiące osiemnastego, moi drodzy, kosmiczne kwoty dwadzieścia pięć bilionów dolarów z małym okładem. Reasumując, ogółem wyliczone długi Żydów i organizacji żydowskiej wobec Polaków to kwota dwadzieścia pięć bilionów dolarów amerykańskich i to są wyliczenia na rok dwa tysiące osiemnasty. Po podzieleniu na trzydzieści siedem milionów Polaków wychodzi po sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt pięć dolarów na głowę, czyli po dwa miliony osiemset dwadzieścia cztery tysiące trzysta dwadzieścia cztery złote. A później, moi drodzy, środowiska żydowskie wieszają na nas psy, zakłamują historię i mówią, że jesteśmy antysemitami. Ja to tylko tak zostawię. Ja wiem, felieton trudny, bo dużo liczb, dużo przeliczeń. Moi drodzy, zatrzymywałem się kilka razy, bo naprawdę te kwoty są niesamowite. No właśnie. I co my z tego mamy? Zapraszam do komentowania. Moi drodzy, i zostajemy jeszcze w tym temacie. Ja wam chciałem coś tutaj pokazać. To jest nagrobek Eliasza Trockenheima. Eliasz Trockenheim, podporucznik Powiatowego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego w Łomży i Suwałkach, starszy oficer śledczy. Zobaczcie, jaki ładny nagrobek. Zmarł w roku dwa tysiące siódmym bez żadnych konsekwencji. A dlaczego o tym mówię? Otóż, moi drodzy, Eliasz Trockenheim to był jeden z tych, którzy hmm, w Jedwabnem ograbiali swoich ziomków i nie tylko swoich ziomków, jak również Polaków. I moi drodzy, ja nie powiem, gdzie jest ten nagrobek, to tak, jak to się mówi, po to, żeby komuś, kto by gdzieś ten materiał zobaczył, żeby mu czasami coś nie odwaliło. Natomiast powiem tak, zacytuję pewien, pewien taki komentarz od pewnej pani nauczycielki. Wielu uczniów pyta mnie, proszę pani, a co robi i robią jej dzieci i wnuki? I co pani nauczycielka odpowiada? Moje drogie dzieci, kochani, po wojnie Żydzi masowo zmieniali nazwiska na polskojęzyczne, a jeżeli ktoś grzebał w ich życiorysach, to często już nie wracał do domu. Ja oczywiście mogłabym pogrzebać i być może znalazłabym jakąś bombę ciekawą, ale tego nie zrobię, bo mam przeczucie graniczące z pewnością, że te dzieci i wnuki to nie są zwykli kowalscy, a ja nie chciałabym zrobić siostrze przykrości.
i wychodząc pod neurologa wpaść, od neurologa wpaść przez przypadek pod rozpędzony samochód. Moi drodzy, i tu jest następna ciekawostka. Na waszych ekranach jest to grób na wojskowych Powązkach doktora Tadeusza Jana Wolańskiego, prezydenta powojennej Częstochowy. Tu jest napisane, moi drodzy, doktor Janek, bo taki miał pseudonim partyzancki, członek P Z P R, szef służby zdrowia, Armii Ludowej, wiceminister pracy i, poli- i opieki społecznej, zmarł w pięćdziesiątym dziewiątym roku. Ale chwileczkę, przecież to nie jest żaden Wolański. Moi drodzy, to jest Izaak Baker, pseudonim doktor Janek. No cóż, Żyd sowiecki, przechrzta, który po tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku wydawał na śmierć żołnierzy polskiego podziemia niepodległościowego. I czemu ja o tym mówię? Ktoś powie, że ja jestem antysemitą. Moi drodzy, oczywiście, że takie będą głosy. Mam to gdzieś, tak, bo prawdę trzeba mówić. Natomiast teraz sobie porównajcie sytuację z lat czterdziestych z sytuacją obecną, gdzie niektórzy w naszym kraju posiadający polskie nazwiska obecnie przyznają się do narodowości ukraińskiej. A ja zawsze powtarzam, że historia kołem się toczy. Tak, moi drodzy, i to ostatni news dzisiejszego raportu. Tak jak wspomniałem, odcinek krótszy, ale soczysty, myślę. Spotykamy się wieczorem przecież podczas live'u i oczywiście musi być suchar. No, suchar jak najbardziej a propos. Dwóch Żydów zawarło umowę. Jeden daje jedną trzecią kapitału, drugi daje dwie trzecie kapitału i w ten sposób będą dzielić zyski. Ale w razie bankructwa zysk dzielą po pięćdziesiąt procent. I tym dowcipem kończę ten odcinek raportu Kubickiego. Widzimy się wieczorem, więc mówię do zobaczenia. Trzymajcie się, dobrego dnia. Bye!